Witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Biała Sowa, tarocistka Biała Sowa, Gufo Bianco, włoska strona moja, dla kogoś, kto ma znajomych, którzy mówią po włosku, którzy mieszkają za granicą, znają włoski, to zapraszam serdecznie. Instagram Gufo Bianco, White Owl dla tych, co mówią po angielsku. Także zapraszam serdecznie również na YouTube, na mojego bloga, na Facebooka, na Instagram, na TikToka. Wszędzie jestem pod tymi trzema nazwami. White Owl, Biała Sowa lub Gufo Bianco. Dzisiaj sprawdzimy sobie emocje na najbliższy miesiąc, na ten październik, który właśnie się zaczął. Zobaczymy, jakie emocje ogólnie będą na nas wpływać, jakie będziemy mieć emocje w październiku, jaki będzie ciąg tych emocji, w jaką stronę to idzie, bo no zwykle działają na nas różne siły, które gdzieś tam, tak jak księżyc na przykład, różne układy planet, więc zobaczymy, jakie emocje w tym październiku będą nam najmocniej towarzyszyć. Równowaga, świat i as mieczy. Już z tych trzech kart możemy wywnioskować, że będą to takie emocje ogólnoświatowe, ale będą na poziomie takim umiarkowanym. Złoty środek. As mieczy pokazuje cięcie czegoś. Cięcie, odcięcie, przecięcie, podpisywanie czegoś, jakieś ważne dokumenty. Będzie się dużo ważnych rzeczy działo w tym październiku, jeżeli chodzi o jakieś umowy, o jakieś takie sprawy właśnie formalne. I jest to sprawa ogólnoświatowa. Tak jak zapytałam, więc to chodzi o takie światowe energie. Dziesiątka pentakli, dziesiątka denarów pokazuje bardzo dobre energie dla pieniędzy, dla takiej stabilności. Jeżeli chodzi o emocje, no to tutaj jest takie poczucie zadowolenia, poczucie spełnienia, poczucie, że się ma wszystko pod, co można mieć, to się właśnie ma. Osiągnęło się szczyt możliwości. Tutaj jest rodzina, szczęście, taka bardzo pozytywna stabilizacja Na gruncie finansowym, więc te emocje też mogą być takie właśnie pozytywne z tego względu, że nasza sytuacja finansowa będzie na bardzo mocnym poziomie. Księżyc i dziewiątka kielichów. Księżyc to jest taka karta, która daje złudne emocje, które daje taka, ona jest taka, ona przynosi lęki, niepokoje. To są takie złudne emocje, które zwykle w ogóle nijak się mają do rzeczywistości. To jest taki strach przed ciemnością, strach przed tym, czego nie znamy. Takie lęki, które mamy od dzieciństwa i one gdzieś wyrzucają różne no, takie nasze zachowania nieproporcjonalne do stanu prawdziwego. To są takie nasze właśnie nocne mary. Dziewiątka kielichów pokazuje czekanie, takie, to jest tuż przed dziesiątką. Dziesiątka to już jest takie pełnowymiarowe spełnienie w miłości, w uczuciach, a dziewiątka to jest takie jeszcze czekanie na ten moment dziesiątki, tak? Brakuje tego jednego stopnia do dziesiątki. Tutaj jest kobieta, która oczekuje na dziecko, która jest w zaawansowanej ciąży i wszyscy czekają, aż to dziecko się urodzi, więc to jest takie czekanie na spełnienie. I tu w tym księżycu może być pokazane, no, że mamy lęki, obawy, że to się przedłuży, że coś nie dojdzie do skutku, że coś się wydarzy złego. Ale dziesiątka pentakli mówi o tym, że wszystko będzie jak najbardziej dobrze, pozytywnie, więc nie ma się o co martwić. Król kielichów. Król kielichów to jest taki zakochany człowiek, który wiecznie kieruje się emocjami, on jest bardzo rozmarzony, on <clears throat> myśli sercem, no, podejmuje wszelkie decyzje, które nawet niejednokrotnie trzeba podjąć głową, on podejmuje sercem. To jest człowiek, który bardzo mocno zależy od emocji. No i tutaj ten październik taki się pokazuje, taki mocno emocjonalny, ale pozytywny, pozytywnie emocjonalny. W tym światowym chaosie, takim tym lęku, strachu, który tutaj pokazuje świat i księżyc, położyłam na nich czwórkę mieczy. To jest takie wyhamowanie, wystudzenie. Więc ten światowy lęk, bo no mamy taką sytuację światową, no Niejednokrotnie bardzo przejmującą i bardzo wielu ludzi się obawia przyszłości w tym najbliższym czasie, co się wydarzy. Dużo ludzi już afirmuje te najgorsze scenariusze, więc tutaj pokazują, czwórka mieczy pokazuje, że ten lęk trzeba wystudzić i zostanie wystudzony, wychłodzony, zatrzymany. Czwórka mieczy pokazuje całkowite, to jest taki mały wisielec, całkowite zamrożenie. To jest czas, kiedy nic się nie dzieje. Czas na rekonwalescencję, na zdrowienie, na przemyślanie pewnych rzeczy. To jest taki czas, jak na przykład leży się w szpitalu, robią badania i nic się nie dzieje, nuda, ale też nie możemy nic robić wtedy, tak? Leżymy, jesteśmy zależni od innych ludzi, więc no to czekanie no, jest jakby takim przymusem i wiadomo jest, że nic już nie zależy od nas, że jesteśmy w rękach kogoś innego, nasza przyszłość jest w rękach kogoś innego i tu jest ten największy lęk, że niektórzy zdają sobie sprawę, że świat jest w rękach kogoś, kogo może ponieść za bardzo i może się tutaj wydarzyć dużo złych rzeczy. Więc tutaj te lęki takie o ten świat, o złe pokierowanie tym światem, które jakby nie zależy w ogóle od nas. Nie mamy na to wpływu, bo rządzą światem ludzie, na których nie mamy żadnego wpływu, więc tutaj ten lęk jest mocno uwydatniony. Przy czym emocje pokazują się oprócz tego bardzo pozytywnie. Oprócz tego lęku to jest, co jest naturalnym, no bo tak jak mówiłam, dużo się dzieje, ale tutaj ósemka denarów pokazuje, że skupimy się na pracy, że skupimy się na drodze naszej do sukcesu, do tego, żeby dalej robić to, co robimy. Ósemka zwalnia trochę, bo ona często opóźnia rzeczy. Tak jak tutaj ta ciąża. No termin może się przesunąć o tydzień. Czekamy na dziecko, a termin się przesuwa, jest po terminie. Więc rzeczy, które tutaj w tym asie mieczy podpisaliśmy, które mamy na piśmie, które mamy obiecane, tutaj może się przedłużyć przez tą ósemkę denarów. Ona zwykle powoduje przedłużenie się w czasie czegoś, na co czekamy. I ogólnie Królowa Pentakli, królowa denarów, ona jest bardzo pozytywną osobą, ona niesie ze sobą wielki przekaz, że wszystko jest, ona ma róg obfitości w rękach, ona obsypuje nas wszelkimi darami, kwiatami, monetami, owocami. Widzicie Państwo, ona sypie z rogu obfitości wszystkim tym, czego się spodziewamy, na co czekamy. Być może w tej dziewiątce kielichów czekamy na coś ważnego właśnie. I tutaj, jeżeli patrząc na emocje, bo o tym miała być ta wróżba, patrząc na emocje, no będziemy doświadczać wielu różnych pozytywnych emocji. Ona jest bardzo pozytywna, ona obdarza pozytywnością, te jej dary, które wysypuje, one są pozytywne, więc tutaj oprócz tego lęku i strachu o świat, o wojnę, o to, o pewne kroki pewnych ludzi na świecie, które mogą mieć wpływ również na nas, a nie mamy na to żadnego wpływu, to tutaj cała reszta wróżby jest bardzo pozytywna, bardzo dobra emocjonalnie i nawet finansowo, bo tak jak mówię, wkradło się tutaj kilka kart finansów, ale też jakby pokazują, że te emocje nasze będą znacznie wyżej, właśnie dlatego, że poczujemy sytuację taką bardziej stabilną, pozytywną, że idzie do nas coś dobrego, że jest przypływ dobrego, więc te dobre emocje zagłuszą te nasze lęki, te złe emocje, które mamy w tym księżycu i w czwórce mieczy. Bardzo pozytywnie, proszę Państwa. Ja jeszcze zaraz zobaczę emocje na październik dla wszystkich, ogólnie światowe emocje. Takie emocje zdesperowany, ale zdesperowany, odwrócony. Więc ta desperacja to jest antydesperacja, więc to się odwraca. Więc ta desperacja, którą w sobie mamy, ona się odwraca i ona mówi o tym, że nie będziemy zdesperowani. Totalne przeciwieństwo desperacji, czyli będziemy spokojni. Spokojni o nasze emocje, o nasze życie, o nasz potencjał, o nasze możliwości, o to, że jesteśmy ugruntowani gdzieś tam mocno w tych emocjach, ale i fizycznie. I na każdym możliwym szczeblu czujemy się mocno, czujemy się stabilnie.
Pocieszony. Pocieszony wyszło, karta wyszła normalnie. Jest to uspokojenie, ukojenie i pokrzepienie, czyli ta desperacja zamienia się w spokój, w uspokojenie, ukojenie. Już nie będziemy mieć tych emocji takich, że no takich bardzo druzgocących, tak? No zdesperowanie wywołuje w ludziach różne potencjalnie czyny, których później żałują. No, w desperacji robimy różne kroki, których nie przemyśleliśmy, które są później jakby patrząc w tył, no bardzo negatywne dla naszej historii. Takie właśnie kroki zrobione w desperacji, w chaosie, w takim nieprzemyśleniu. I tutaj jest to pocieszenie, uspokojenie. Pełen ulgi, proszę Państwa, pełen ulgi. Tutaj na karcie widzimy strażaka, który podaje kota małemu dziecku. Uspokojenie, ukojenie, spokój, czyli odzyskanie czegoś, uspokojenie się, że nie straciliśmy tego, o co się baliśmy, że to stracimy. Tu ten strażak oddaje tego kota dziecku, które obawiało się o życie tego kota, tak? Więc tu jest jakby no, do poprzednich kart, do poprzedniego rozkładu bardzo ładne podsumowanie, które mówi o tym, że to, czego się baliśmy, nie zrealizuje się, że możemy być spokojni, że te emocje musimy odczuwać pozytywne, że musimy wibrować pozytywnie, bo to, czym wibrujemy, to tworzy nasze życie. O czym myślisz, to tworzysz. O czym myślisz, to dostajesz. Więc jeżeli będziemy się martwić tym światem, tą sytuacją, to ta energia będzie negatywna. Tu trzeba wyluzować i nawet jeśli wiemy, że nie jest wesoło i nie jest to sytuacja z bajki, no to trzeba jakby przestać wizualizować te najgorsze scenariusze. Tu trzeba się pocieszyć tym, że będzie dobrze i wizualizować, afirmować rzeczy pozytywne i z ulgą przyjmować każdy dzień i czuć, że to wszystko przemija, przeminie, że najgorsze się nie ziści i do przodu z podniesioną głową, z podniesionym sercem.
Widzicie Państwo, nieodpowiedni. To jest taka karta, która pokazuje, że za dużo sobie dajemy na plecy, że za dużo wzięliśmy na siebie i te emocje nas przygniatają. Ten strach, ten lęk, to wszystko nas przygniata. Mimo tego, że tak jak mówiła czwórka mieczy, nie mamy na to w ogóle żadnego wpływu. I czy o tym myślimy, czy nie myślimy, stanie się to, co się ma stać i nasze myśli mogą jedynie spotęgować czarne chmury nad światem. Więc tutaj nieodpowiednie jest to, żebyśmy skupiali się na tych negatywnych rzeczach. Musimy sobie zdać sprawę, że nasza wrażliwość jest tak ogromna, że tworzy rzeczy dookoła, stwarza je jak czarodziejska różdżka. I możemy być z tego dumni, bo tak naprawdę możemy tworzyć wszystko, a ludzie najczęściej skupiają się właśnie na tych złych rzeczach, negatywnych, myśląc o nich, bojąc się ich, dają im jeszcze większą siłę. Więc tutaj możemy być dumni, że nasza wrażliwość jest tak ogromna, ale też ukierunkujmy tą wrażliwość na coś innego, na rzeczy dobre, na wygrywanie, na posiadanie, na pokonanie tych złych rzeczy, emocji, strachów, lęków. Tutaj wiadomo, że człowiek wrażliwy odbiera świat dużo mocniej, dużo bardziej i właśnie jest bardziej skłonny do takiego czarnowictwa, ale tutaj trzeba z tym wygrać, pokonać to i branie sobie za dużo na swoje plecy, tych takich rzeczy, które właśnie, na które nie mamy totalnie wpływu, to jest zła droga i to trzeba jak najszybciej zmienić w naszym zachowaniu, w naszym myśleniu. Szanowni Państwo, jeszcze na koniec wróżby Runa, Gebo. To są tacy tarotowi kochankowie. Pokazuje bardzo pozytywne relacje. O emocjach była mowa i do emocji wracamy. Pozytywne relacje, miłość, gorące uczucia. Tu też na tej karcie wysypuje się róg obfitości, więc emocji będzie multum, ogniście, dwa łabędzie, dwie osoby całujące się. Tutaj jest naprawdę pozytywnie. Nie wolno jedynie pozwolić, by te emocje takie odgórne, które idą z mainstreamu, ze świata, z informacji, tu głód, tam wojna, tam coś tam, żeby to nam zaburzało dzień, noc, żeby to zaburzało nasze życie, żebyśmy nie mogli o niczym innym myśleć, bo to i tak idzie swoim tempem, swoją drogą, nie mamy żadnego wpływu na to, a jedynie marnujemy czas na rozgrzebywanie, co może się stać, Co by było gdyby, więc tutaj zająć się swoimi związkami, swoimi emocjami, idzie do nas pełnia możliwości, wysyp dobrych emocji, ognistych, pięknych, miłość, radość. I możemy być dumni ze swojej wrażliwości i uważać, by ta wrażliwość nie zaburzyła nam percepcji i żeby ta wrażliwość nie pogrążyła nas w tej karcie księżyca, bo ten księżyc przynosi właśnie największe lęki, największe strachy, największe takie czarnowictwo i to w ogóle nie ma nic wspólnego z realiami. Księżyc to jest tylko odbicie. Księżyc to jest światło odbite. To nie jest nic realnego. To są wszystko sprawy, które tylko wydaje nam się, że one mają jakikolwiek wpływ. To jest bardzo, w księżycu jest tam dużo zmiennych emocji, bo księżyc wraz z fazami powoduje przypływy, odpływy, on też bardzo silnie wpływa na emocje, więc ta zmiana kształtu księżyca, która idzie, będzie zmieniała mocno nasze emocje. Będziemy mieć wahania emocji, ale nie możemy pozwolić, by te emocje, te złe emocje nami zawładnęły. Kierować się tymi dobrymi, kierować się swoją rodziną, swoimi bliskimi, swoją miłością, swoimi dziećmi, swoją pracą. Te emocje przekierować na te rzeczy, na których nam zależy, a nie na których nam nie zależy lub których się boimy. Od tych, których się boimy, trzeba jak najdalej uciekać myślami. Pozdrawiam Was serdecznie. White Owl, Biała Sowa, tarocistka, Gufo Bianco. Do zobaczenia, do usłyszenia. Miłego dnia.